Siema, tutaj Marek. Filozoficzne pierdolenie, część, kurwa, dwa pierwiastki z milion. Przez pierwiastek z milion, kurwa pi. Nie wiem. Ogólnie tak sobie idę przez las nad morzem i myślę sobie, jak mam kurwa żyć i po co? I jak jeszcze długo? Nie wiem czemu tak mam, ale zawsze kiedy jestem szczęśliwy i spokojny, myślę sobie, kurwa, ile to jeszcze potrwa, chcę już umrzeć, na serio. Jestem człowiekiem, który lubi wykonywać zadanie i trochę traktuję życie jak zadanie. Nie wiem, czy to Bóg mi je dał, czy przypadek, czy rodzice, po prostu, ale uznaję, że życie to jest jakieś zadanie i chcę mieć ściśle określony cel do spełnienia. Ale no nie ma go. Mogę się poddać pod jeden z wielu sensów życia, który omawiałem już w którymś moim filmiku. I to tam w dużym skrócie jest albo podporządkowanie się którejś religii monoteistycznej, bo te politeistyczne to chuj wie, co tam się dzieje. A buddyzm się nie opłaca, bo w sumie po co? Druga rzecz to jest po prostu bycie dobrym człowiekiem i służenie ludziom, których lubię. No niby fajnie, ale jeżeli nie ma Boga i jeżeli nie idzie się do piekła, to wolę być samolubem i żyć dla siebie. Może to płytkie, ale chuj. No i w sumie tyle. Albo po prostu gromadzenie największej ilości bogactwa i przyjemności. Taki też może być sens życia. No ale chciałbym mieć ściśle określony cel, którego nie ma. Bo nie mogę mieć wszystkich z tych celów spełnić. Któryś jest poprawny, a pozostałe nie są. I tu jest problem. Wybór dla niektórych jest prosty, ale dla mnie nie jest. Jeżeli wybiorę jeden i okaże się to błędny, czuję, że zmarnuję życie. Mimo tego już nie zmarnuję, tak obiektywnie rzecz biorąc. Mam nadzieję, że fale mnie nie zagłuszają zbytnio. Ale no. Taka jest moja myśl po prostu. Jestem sparaliżowany tym wyborem. Czy żyć dla Boga, dla rodziny, czy dla siebie? Bo no nie mogę mieć wszystkiego. Jakiś piesek mi wszedł na drogę. No. Chwila. Dobrze, zbaczam trochę ze ścieżki, bo tutaj ludzie szli i nie chcę, żeby tam podsłuchiwali, co ja tam gadam. No, życie albo dla Boga, dla rodziny, albo dla siebie. I ludzie powiedzą, że to nie trudne byłoby to połączyć, że możesz i chodzić sobie w niedzielę do kościoła i praktykować chrześcijaństwo, możesz zdobyć sukces dla siebie, którym podzielisz się z rodziną. No i brzmi to super. Jeżeli nie masz moich pragnień i poglądów, które zdecydowanie wykluczają pozostałe z dwóch opcji przy wyborze jednej. Ale tym już nie będę się tutaj dzielił, bo to jest YouTube, to ma być family friendly.
Czy mogę tutaj jakiś morał wyciągnąć dla potencjalnego oglądającego? Chyba nie. Myślę, że to jest po prostu wideo pamiętnik. Boże, jeżeli jesteś, proszę daj mi znak. Czytelny. Czytelny jak pismo na kartce, jak działanie w matematyce. Jeżeli nie ma Boga, oszaleję. Oszaleję i się kurwa piwskiem zaleję. No. Czy coś jeszcze mogę powiedzieć na ten temat? A tam słońce świeci. Dobra. Dobra, chyba tyle w dzisiejszym filmiku. No. O, dobra, mam wniosek, który mógłby się zainspirować ktoś inny. Trzy sensy życia. Bóg, rodzina i ty. Jeżeli jesteś w stanie zdobyć wszystkie, jeżeli jesteś w stanie wszystkie sensy życia ogarnąć, to brawa dla ciebie. Może przeżyjesz godne życie. A jeżeli jeden z tych wyborów jest poprawny, a pozostałe są błędne, no to sorry, chyba je zmarnowałeś. Przepraszam, że muszę ci to uświadomić. Pa, pa.